Program zaprasza firma DZT Serwis ze Świebodzic. Jesteśmy doświadczonym i solidnym partnerem w zakresie wykonywania zadań i inwestycji w ciepłownictwie, wodociągach i kanalizacji, gazownictwie oraz wentylacji i klimatyzacji. Zajmujemy się serwisem kotłowni oraz węzłów cieplnych. Z uwagi na doświadczenie, fachowość kadry i idącym za tym wysokim poziomem świadczonych usług, jesteśmy bardzo dobrze postrzegani w branży robót instalacyjnych, hydraulicznych, elektrycznych i budowlanych. Już od 20 lat jesteśmy firmą dającą się poznać jako doświadczony i solidny partner. Spółka współpracuje z czołowymi firmami z branży instalacyjnej i ciepłowniczej. Uwaga, budujemy ze środków własnych kotłownie w zamian za długoletnie umowy sprzedaży energii cieplnej. Naszym celem jest świadczenie usług według najwyższych standardów.
Koncert jest koncertem charytatywnym, który to koncert na rzecz działań, które podejmujemy, a dzisiaj powstał zalążek Rady Społecznej do spraw renowacji cmentarza wojennego żołnierza Armii Radzieckiej w Wałbrzychu i chór Oknoj, który za chwilę przed Państwem wystąpi, właśnie dedykuje ten koncert wszystkim tym, którzy złożyli swoje życie na ziemi wałbrzyskiej i znaleźli zachówek właśnie na tym cmentarzu. Ale nie są to tylko groby z terenu miasta, ponieważ tam też pochowani są jeńcy i żołnierze, którzy byli wcześniej pochowani. To w Dzierżoniowie, Kłodzku, Sokołowsku. Byli to żołnierze i jeńcy wojenni. Tytułem takiego przypomnienia, jakiemu celowi przyświeca dzisiejszy koncert. Szanowni Państwo, w imieniu prezydenta miasta Wałbrzycha oraz swoim własnym pragnę serdecznie i gorąco powitać na dzisiejszym koncercie przybyłych gości specjalnych. Mam przyjemność powitać ambasadora Federacji Rosyjskiej, Jego Ekscelencję Aleksandra Aleksiejewa wraz z małżonką. Witamy Państwa serdecznie.
Również wśród nas obecnie jest konsul generalny Federacji Rosyjskiej w Poznaniu, pan Władimir Tkaczow. Serdecznie. Witam również w naszym gronie pana Wiaczesława Połowinkina, przedstawiciela Ministerstwa Obrony Narodowej Federacji Rosyjskiej. Gorąco i serdecznie witam dyrektora Rosyjskiego Centrum Nauki i Kultury w Warszawie, Andrzeja Patiomkina. Pragnę również gorąco i serdecznie powitać prezesa Zarządu Krajowego Stowarzyszenia Współpracy Polska Wschód, pana Bryla Józefa. Gorąco i serdecznie witam księdza Mitrata Eugeniusza Cegłowskiego. I oczywiście nie zapominam wiceprezydenta miasta Wałbrzycha, pana Zygmunta Nowaczyka. Również gorąco serdecznie witam pana Krzysztofa Urbańskiego, prezesa Zamku Książa. Na koniec gorąco i serdecznie witam wszystkich przybyłych.
Chciałabym gorąco zaprosić do Zamku do Książa, ponieważ dzisiaj otworzyliśmy dwie bardzo piękne wystawy. Wystawę, która mówi o wizerunku Puszkina pod hasłem Dlaczego Puszkin się nie uśmiecha w rosyjskim malarstwie i rysunku oraz wystawę malarstwa rosyjskiego Ukraińca, który żyje i pracuje w Polsce, ale jest przedstawicielem takiego klasycznego malarstwa rosyjskiego. Odbyła dzisiaj się również inauguracja Dni Kultury Rosyjskiej na terenie regionu wałbrzyskiego z udziałem ambasadora Federacji Rosyjskiej, dyrektora Instytutu Rosyjskiej Nauki i Kultury, Generalnego konsula z Rosyjskiej Federacji z Poznania i wielu innych znakomitych gości, a także przede wszystkim powołano Radę Odbudowy Cmentarza Żołnierzy Radzieckich na Gaju. Wszystkie te działania odbyły się w obecności prezydentów miasta Wałbrzycha, dlatego że myślę, że prezydenci i gmina Wałbrzych chciała jakby zaakcentować chęć uporządkowania tego cmentarza oraz roli, wartości tego typu miejsc dla społeczności obywatelskiej. Taką mam nadzieję. Także mieliśmy dzisiaj bardzo gorący dzień. Zapraszam gorąco do Zamku do Książa, do obejrzenia wszystkich tych prezentacji. Mieliśmy też wspaniałą inaugurację tych dni w postaci występu chóru Oktoich, znakomitego, znanego, który towarzyszy nam w wielu wielkich, ważnych spotkaniach. Gorąco zapraszam.